Hej kochani, jesteśmy w liceum imienia Mikołaja Kopernika i dzisiaj jest pierwszy dzień naszego festiwalu Kopernikalia, kiedy obchodzimy przez cały tydzień urodziny naszego patrona. Jest nam niezmiernie miło powiedzieć, że po kilku latach są to pierwsze Kopernikalia na żywo i bardzo cieszą się one dużą popularnością wśród uczniów, którzy mogą chodzić na przeróżnego rodzaju warsztaty oraz zajęcia w trakcie lekcji. Cieszymy się bardzo tak dużym zainteresowaniem i bardzo dziękuję wszystkim zaangażowanym w stworzenie tegorocznych Kopernikaliów, zarówno organizatorom, jak i uczestnikom. Dzięki.
When I'm all choked up, but I can't find the words.
Witamy z sali gimnastycznej, na której za 20 minut odbędzie się pokaz talentów. Już nasi artyści dzielnie próbują na scenie. Tutaj ze mną po mojej lewej mamy,
Ja nazywam się Olaf.
I Alex.
którzy dzielnie pomagają nam w rozstawieniu sali oraz innych sal. Więc nie możemy się już doczekać i myślę, że wy też, chociaż wy to już oglądacie w przyszłości, ale jesteśmy przekonani, że będzie cudownie i trzymamy kciuki za naszych wszystkich artystów.
Say it's over, but why does she call you at 3 a.m. and 4 a.m.? That's a funny way of saying friends. In my head, we're dancing in the dark. In my head, we kiss under the stars. I'll be dead inside, completely broken. I truly die if I i tak nie pomogą. No więc przyglądam się ludziom uważnie. Każdy w telefonie i wygląda poważnie. How many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. World is beating you down, I'm around. Been trying to show you over and over. Look at these my champagne hips. Look at these my ruby red ruby lips. Look at these my
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.
Który z eksperymentów podobał Wam się najbardziej?
Eksperyment z fioletowym dymem. Myślę, że to takie dodaje po prostu estetyki, bo ludzie sobie myślą, no dobra, coś wybucha, ale czy to jest ładne? Owszem, jest fioletowe.
I ładnie pachnie.
Ludwikiem.
Ale też praca nauczyciela wymaga utrwalania w uczniach pozytywnych postaw, to jest jeden z obowiązków nauczyciela. I na przykład, nie wiem, promowanie dyskryminowania jakiejś płci. Niemniej teraz jakby bardziej kontrowersyjna część pytania, bo mówię, chyba nie jest tak kontrowersyjny. Czy to